Jak co roku y, robimy w ramach sprzątania świata nasadzenia drzewek.
Idziemy. Tam zobaczcie, chłopcy idą taką prostą dróżką na drogę.
Oczywiście zapraszamy do nasadzenia przedszkolaków, jak również y, dzieci niepełnosprawne ze szkolnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Bożęciczkach. Drzewa, inaczej możemy powiedzieć, że to są zielone płuca, które oczyszczają powietrze z zanieczyszczeń, z dwutlenku węgla, a wzbogacają powietrze w tlen. Dlatego staramy się o zdrowie ludzi, dla naszych pokoleń i przyszłych, aby dobrze żyć na tej ziemi.
Pani Renia idzie na koniec. O, rąką, proszę bardzo.
Nie oglądam. Nie śpiewaj tego albo się...
Mówimy ser. Bardzo dziękuję jeszcze.
Ale ja nie umiem tego rozwiązać.
To ja ci potem pomogę, się nie denerwuj. Kalina.
Tak.
Kalina. Macie w ogrodzie tak, taki krzew, kalina koralowa?
Nie.
Nie znacie takiego krzewu.
Babcia, moja babcia.
A to też ma takie czerwone, takie czerwone, duże.
Róża, jarzębina.
Jarzębina, pięknie.
Jarzębina. Jarzębina ma moja babcia w ogrodzie.
A jakie, a jakie zwierzątka lubią jarzębinę? Jakie zwierzątka lubią jarzębinę?
Taki. Taki.
Taki. A czemu te zwierzęta?
I pszczoły też.
I pszczoły też. Afryka, ślicznie. Słuchajcie, a to, co to mamy tutaj to? Co to będzie? To będzie grusza. Grusza też rośnie w lesie i bardzo jest pożyteczna dla ptaków.
Dobre. No pięknie wyglądacie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zaraz jaśniej w tym lesie.
Taki ładny tutaj z wiarą Lecha.
Pięknie. Dzień dobry.
Super. A Lech wczoraj wygrał z Wisłą dwa zero.
A,
Dzień dobry, panie.
Pucharze.
Doprawdy?
Tak?
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie.
Witam Was serdecznie.
Dzień dobry, witam.
E, wiecie, jakie jest powitanie inne, takie wśród leśników? Jak się leśnicy spotykają, to mówią dasz bór, dasz bór.
Dasz bór.
Powtórzcie.
Dasz bór. Dasz bór to znaczy niech bór darzy. Niech wszystko, co jest w lesie, przychodzi do ludzi i ludziom służy. I tak to jest pięknie urządzone. Dzisiaj przyjechaliście do lasu, żeby sadzić drzewka. Te drzewka będą potem pokarmem, z tych drzewek będą owoce, nasionka i to będzie pokarm dla ptaszków, dla zwierząt. Kto był tutaj już? Sadzić coś?
Rączka do góry. Kto był w lesie?
Nie.
No były dzieci, super.
No wszyscy. Panie leśniczy, naj, najstarsza sosna.
Najstarsze drzewostany sosnowe u nas mają po sto trzydzieści lat.
sto trzydzieści lat.
Ten drzewostan, akurat fragment tego drzewostanu i widzicie, leśnicy teraz zostawiają fragmenty lasów nad drogami w celu zachowania jakby tej, tego fragmentu w naturalnym stanie. Także ten fragment jest niewycięty, to jest tak zwana strefa ekologiczna, żeby te owady, całe ten, to, to, cała ta złożoność tego lasu została w formie nienaruszonej, to znaczy, żeby została dla pokoleń. I wy potem będziecie mogli powiedzieć, że tak, byli leśnicy, wycięli kawałek lasu, ale zostawili, żebyśmy widzieli, jak ten las wyglądał. I tu się rozwijają robaczki wszelkiego rodzaju, inne ptaszki. I ten las po prostu zachował swój charakter i wszystko, i ściółka jest niezmieniona od stu lat, bo ten las, las miał ponad sto lat.
A oni co, a oni co mówili, że to
Uwaga na małe drzewka.
Ja już mam drzewko. A ja jeszcze nie.
Panie Franku, to zrób nas tam. Michał. Milenka, chodź dalej.
Dobra.
O.
Ja też
Milenka, Milenka, trzymaj, razem sadzimy, wkładamy tutaj, wkładamy.
Pan starosta tak włoży. Tak, tutaj.
Tak, tak, wkładamy.
Tutaj.
Tak, pięknie. Pięknie.
Obsypywać.
Możesz już, tak, tak. Jak masz imię? Michał? Michał, tak, pięknie.
Michał Lepiarz, nie?
Trochę z tej strony tutaj, trochę z tej.
Jesteś. Tak.
Tak, o, pięknie. Super, jak ładnie prosto żeśmy posadzili.
A teraz jeszcze spójrzcie dzieci na nas, to zrobimy zdjęcie, nie?
Tak. O.
Milena, Michał. Panem starosta. Weźmiemy, weźmiemy tego pana tutaj z tymi łopatami i będziemy, słuchajcie, będziemy ten.
Panią można też dać łopatę.
Tutaj. Pan leśnik będzie nam też tutaj. Tak. Pani Romka.
Tak.
Tak.
O, no właśnie.
Uważajcie, patrzcie, proszę, proszę.
Brakowało mi sprzętu.
Bardzo, proszę bardzo.
Dobra. Gdzieś tutaj tak sobie...
Dobrze, dobrze.
O, pan będzie robił nam dołki,
Dobrze. Idziesz ze mną.
Ty idziesz ze mną. Wy macie łopatkami, ja tu wam odsypałam ziemię.
I tu wkładacie.
Wy teraz tu wkładacie jedną sadzonkę.
Tu wkładacie, tutaj.
Oliwii, dobra?
Tak.
Niech będzie.
No, weź Oli.
No nie, tu Oliwii, dobrze było.
Tak.
Miejsce.
Idziemy.
Oliwia, Oliwia, spójrz przy swoim drzewku, stań.
Stań przy swoim drzewku.
O, i to będzie twoje drzewko w tym lesie, tak?
Pięknie. Teraz znajdziemy tu.
Idziemy z panią, tu są korzenie, wiesz, pełno korzeni jest, ciężko się
Mamy dziurę, mamy radę. Tak, pan leśniczy robił, tak?
O.
Dziura.
Trochę ty, trochę ja.
Zapraszam, można wkładać.
Mamy?
Mamy.
Mamy.
Dobrze, w którym miejscu tutaj kolejna, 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 tutaj, tutaj była dziewczynka.
Nie?
O, też masz jeszcze drzewko do zasadzenia, tak?
Tutaj mamy już jedno drzewko jest zrobione, tutaj też rośnie.
Dawaj, Julia.
Może,
Tak. Oddaję fajnie. I teraz Julia idziemy.
może tutaj, dobrze, miękką ziemię, bo tak to by miało za twardo. Nie chciałoby za bardzo rosnąć.
Ej, Lena ma fajną do kopania.
Tak, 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 tutaj kopię właśnie koleżance.
Wiesz, Renia? Lena ma fajną do kopania, zobacz.
Teraz Amelka, y, przy łopatką przysypniemy.
Dziurę. Trzeba zasypać całą dziurę.
Tak. I możemy przy, przy, przesypać, przekopać ziemię. Już w momencie. W którym miejscu? W którym miejscu? Chodźcie.
Chodź, Ameluś, trzymaj drzewko swoje, pięknie.
Dobra.
Zasypiemy teraz, tak? Teraz zasypiemy.
To idź ty.
Tak, łopatką zasypuj, Ameluś, zasypuj.
To my tu będziemy Dziewczyny, a co jest ważniejsze dzisiaj w sadzeniu lasu?
O, i w koło Amelka udepta. Ameluś, udeptaj w koło.
Biedronka czy, czy sadzenie drzewek?
Ładnie przydepnij.
Zobaczcie, jakie tutaj szkło, uważajcie, tak?
Tak, w koło drzewko udeptaj. Tak, pięknie. Widzisz, będzie rosło, tak?
Tak, Lena, gotowe?
Ślicznie.
Ale wystarczy ją.
Proszę, zapraszam. Gabrysia, wkładaj drzewko.
Bo te drzewka nie mogą być całkiem obok siebie.
Udeptaj w koło.
Proszę.
Tak, mocno udeptaj. I drzewko rośnie, tak?
Ty, Amelia, masz. Lena, trzymaj.
Gabrysia, twoje drzewko. Pamiętaj, gdzie wsadziłaś.
Teraz
Udeptaj. Pięknie, dwoma nóżkami.
No, pomóż, Gabi, pomóż.
Tak, w koło udeptaj. O, pięknie.
Dobra.
Stoi drzewko, ślicznie, tak?
Tak, trzymamy i teraz ty zasypuj, dobra? Tak, ładnie zasyp. A co my tu mamy za drzewko, Gabrysiu? Chyba jarzębinkę, co?
Teraz twoje.
Ta, no, z tej strony obróć sobie łopatkę. A dobra, i teraz nóżką ładnie przydepnij. Tak, leciutko, żeby nie zniszczyć sadzonki. Dobra?
Gosia, w koło udeptaj ładnie. Teraz, żeby było prosto drzewko.
To wtedy ono sobie będzie mogło rosnąć, wiesz?
Udeptaj. Tak, pięknie.
O, tu mam wolne. Proszę, Amelia, zaraz mi tu będzie. Podamy, ja ci podtrzymam. Zasypuj. Gabrysia, możesz pomóc Amelce, no. Tak. Tu z tej strony, o. Zasypane?
Tak.
Tak, no to teraz Amelka nóżką ładnie w koło. Gabrysiu, weź łopatkę. Tak, wokół tej sadzonki. Tak sobie, o.
Robimy nasadzenia, to już piąty raz z rzędu co roku. Zapraszamy w szkole, jedno, drugie, dzisiaj wyjątkowo
Ty chyba tej mamy nie kochasz, co?
Ustawiamy się w kolejkę do jedzenia. Coś szykuje pysznego. Wstajemy do jedzonka. Zapraszam. Nie. Widać mnie.
Ja specjalnie ubrałam.
Ją widziały?
Tak. Proszę, słońca wstają. Proszę, Julia.
Dla panią.
Proszę. I nie śpi, i nie śpi, tak? Pani Reni śpiewę.
Po kolei siadamy, po kolei. Zapraszam.
I koło pani Reni.
Zapraszam. Zapraszam.
Powraca. Daria się nogi na nogi założył. Michał, siadaj tu.
Michał, siadaj.
Zaraz go wyciągniemy. Trzymaj. No. Jak to w lesie. Proszę, tu pani ci nałoży Mówię, że jak jeszcze ta druga się
Szkoda
Proszę.
okazała z kiełbasą w środku.
Dobra. Zajadamy, proszę bardzo.
Proszę.
Zajadamy. Smaczne? To się mówi, Olga. Magdzie samą tam ten paluszek taki.
Proszę.
I trzymaj. Jedną kiełbaskę czy dwie?
Jak zjesz, przyjdziesz po drugą.
Gabrysia, Oliwia.
Kto ma kapturek jeszcze do ubrania?
Proszę.
Proszę pani, a, a ja nie mam widelca.
Dziewczyny? Halo?
Z czapką i bez.
Ogórek, ogórek.
Coś w tej kiełbasie było.
Picie to komu?
Picie tam, tam, nie? Tam są ten i Michał, uważaj.
Dobrze.
Milena, będziesz smażyć?
To podejdź tam.
Będziesz jeszcze jadła?
A ja też chcę smażyć.
Chwila. Poczekamy. Podkładamy pod ogień.
Tu dalej, tak? I trzeba być cierpliwym i po prostu długo trzymać.
Tak jak Nikola.
Całą garść. Jest dużo. Wiktorka, całą garść. Pięknie. Olga Szymura, widzę cię.
Ognisko się rozwaliło.
I jeszcze tylko herbatkę dla Wiktorii, co?
Zadzwonię w autobusie, że jedziemy.
Jeszcze? Ile?
Ile jeszcze? No bo
Ale, ale,
Chodźcie tutaj, chodźcie. Ale moje dzieci. Kuba, chodźcie tam idziemy.
Ale wszystko się Sadziliśmy, teraz je rosną.
Później mam urwanie głowy. Urwanie głowy.
<laughs> Oczywiście.